Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i odniesiemy się do ostatnich wydarzeń majowych, widać bardzo gwałtownych, jak zamach na premiera Słowacji pana Fico, który jak widać się na szczęście wyliże, zdrowia życzymy, no i <laughs> udany zamach na prezydenta Iranu Raisiego. Sam pan Raisi, co już mówiłem, konserwator systemu. Są dwie możliwości, raczej wypadek bym usunął w cień, czyli są dwie możliwości, które należy rozważyć, albo walki wewnętrzne w ramach reżimu irańskiego, albo oczywiście starzy w cudzysłowie przyjaciele Iranu z zewnątrz, czyli Anglosasi i Izrael głównie. No ale to działający razem zresztą. No ale to już w sferze domysłów, o co chodzi w tym filmiku. W tym filmiku chodzi o to, że pełnienie funkcji głównych głów państw, zwłaszcza państw, które są mniej lub bardziej satelickie wobec głównych potęg obecnych reżimów, jest bardzo niebezpieczne. Gdyż jak wiemy, obecne potęgi, czyli potęgi briksowskie, nazwane tak umownie powiedzmy, i potęgi zachodnie w sensie geograficznym, nie chcą ze sobą na chwilę obecną i raczej ogólnie myślę nie chcą konkurować, ponieważ byłoby to groźne i groziłoby to zagładą zbyt wielu rzeczy, w tym także tych, którzy mają dużo do stracenia z elit rządzących, więc walczą oni przez swoich mniejszych sojuszników, co widzimy, Izrael, Ukraina, Tajwan zagrożony, więc bycie szefem rządu, zwłaszcza państw tych sojuszników oraz państw wokoło nich, jest bardziej niebezpieczne niż kiedykolwiek, co udowodniły ostatnie wydarzenia na Słowacji i w Iranie. Widzimy, że sytuacja się zaostrza. Tutaj żartem mogę przywołać klasyka demokracji ludowej, czyli Józefa Stalina, który mówił, że podczas postępu rewolucji, procesów rewolucyjnych, walka klasowa zaostrza się. To tutaj możemy tak powiedzieć, że w ramach postępu <clears throat> konfrontacji między dwoma uformowanymi blokami światowymi, walka między ich pomniejszymi sojusznikami, ponagierami zaostrza się. W tym także walka skryta, w tym skrytobójcza. Jak widzimy, żyjemy w ciekawych czasach, niejedno się jeszcze wydarzy i tutaj chłodno patrząc na to wszystko, zalecam przede wszystkim myślenie i to chłodne myślenie, zawsze pod kątem <clears throat> zysków Kto zyskał, kto stracił, ale obok czynników zewnętrznych, o których zawsze myślimy, że ktoś z zewnątrz zaingerował, trzeba też brać pod uwagę czynniki wewnętrzne, bo zazwyczaj nawet w najbardziej jednolitym stronnictwie zazwyczaj da się wyodrębnić jakieś frakcje, które mają swoje interesy. I z tak wyposażonym aparatem myślowym możemy spokojnie analizować to, co się wokół nas dzieje i być odpornym na medialną papkę, jaką się nam serwuje. A że będzie się działo, to już wiadomo. No, oczywiście najbardziej przegwizdane mają państwa przyfrontowe, albo takie, które właśnie przyfrontowe da się wystawić na szpicę i nimi walczyć. Tak jak w II wojnie światowej, zwłaszcza podczas kampanii włoskiej, żołnierze z kolonii brytyjskich mieli taki kiepski żart, no i też Polacy niestety, że Anglia walczy do ostatniego żołnierza sił sprzymierzonych. Tutaj będą walczyć do ostatniego, zanim się wezmą, jeśli wezmą sobie za łby największe potęgi zachodnie lub briksowskie, będą walczyć do ostatniego <laughs> państwa sojuszniczego. No tak to jakoś jest w historii już, dlatego należy, no niestety nie wszystkie elity umieją to zrobić, sprzedać się wystarczająco drogo i tak powiązać się z hegemonem, którego już wybierzemy, żeby było dla tego hegemona opłacalnie nas bronić, jakby to było jego. Oczywiście to nie znaczy zupełne oddanie się poddańcze, bo takich podmiotów się nie szanuje i takie podmioty rzuca się w najgorszy ogień, bo oni i tak za nami pójdą. Trzeba umieć dobrze pogrywać i dawać odczucie, że w razie czego, mimo że tyle w nas zainwestowałeś, możemy pójść gdzie indziej. Wtedy będziemy sojusznikiem, którego będzie się chciało bronić. Nie jest to łatwe, ale prawdziwi mężowie stanu umieją to zrobić. Niestety takich obecnie nie mamy. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.